Dobry wieczór, dobry wieczór, witajcie bardzo serdecznie we wtorek poświąteczny dla mnie. Tak, dobrze, że, że wieczór i dobrze, że dobry wieczór, mam nadzieję. Dla mnie poświąteczny, ponieważ bezpośrednio po świętach, po poniedziałku świątecznym zrobiłam dzień przerwy, natomiast teraz już do Was powrotem wracam na merytoryczne wtorki i dzisiaj temat dla Was przygotowałam, który myślę, że powinien Was zainteresować w kontekście prowadzenia Waszego biznesu online. Oczywiście zapraszam, przywitajcie ze mną w komentarzach, żebym wiedziała, kto jest. Mnie tutaj zawzięcie Kuki atakuje, więc będzie nam pewnie dzisiaj towarzyszył. Ela napisała, że fajna muzyka, dzięki serdeczne. Elu, że fajna. Kasia, dobry wieczór. Małgosia to właśnie już się witałam z Małgosią, przed chwileczką też przestałyśmy rozmawiać z sobą. Witaj serdecznie również Ewa. Tak, Kuki będzie dzisiaj znowu mistrzem naszego live'u. Jak dobrze, że ja go podczas webinarów oddaję mojej mamie, to jest naprawdę świetna rzecz. Kto jeszcze się ze mną wita? Kto tutaj jeszcze jest? Dajcie znać w komentarzu, żebym wiedziała, z kim mam przyjemność dzisiaj się spotkać. Dzisiaj live dotyczący bezpłatnych konsultacji, czegoś, co w biznesie każdym powinno być do zrobienia i powinniście na tym spokojnie realizować swoje zadania. O tym zresztą dzisiaj też będę mówiła. Ewa, tak, mistrz drugiego planu, nawet pierwszego planu, ponieważ no, wpycha mi się tutaj zawzięcie na kolana. Uciekaj, kukuś. Będzie mnie gryzł najwyżej. Moi drodzy, to ja w takim razie zaczynam merytorykę, bo jak Kuki nie da mi prowadzić merytorycznego spotkania, no to będę musiała szybko zmykać od Was. Jeśli w trakcie pojawią się pytania, to oczywiście zadawajcie mi te pytania na, na czacie, tutaj w komentarzach, żebym wiedziała, że one są. Dzień dobry, witam serdecznie, też YouTube się pojawia, fantastycznie. Zapomniałam Ci odpalić transmisji na, na Instagramie, nie włączyłam komórki z boku, ale to przez to, że gadałam po prostu przez telefon i się niestety nie podłączyłam, nie zdążyłam. Moi drodzy, jak zwykle prezentacja, krótka prezentacja, ale ja się zrobię większa, chcę być z Wami większa. Jakoś tak się przesunę, żeby być <laughs> bardziej widoczna. Okej. Dzisiaj o bezpłatnych konsultacjach, ponieważ wczoraj mieliśmy program Dziewczyny Działają, kolejne już spotkanie, to jest program coachingowy, na którym przez trzy miesiące ćwiczymy nasze podejście do Facebooka, sprawiamy, żeby Facebook stał się dla nas przyjaznym miejscem naszego funkcjonowania. No i wczoraj na tym programie był Zoom bo raz na dwa tygodnie odbywają się Zoomy, a w każdym tygodniu dziewczyny otrzymują po trzy zadania do wykonania związane z konkretnym obszarem na dany, ty-, na dany miesiąc, który, który, ojejka, który omawiamy, kuki, który omawiamy. No i wczoraj podczas naszej dyskusji wynikła taka, taka rzecz, że mm, zastanawiałyśmy się też nad aspektem tego, w jaki sposób można zachęcić klientów do tego, żeby u nas kupowali, w jaki sposób, nie taki twardy, tylko w taki właśnie delikatny, taki elegancki bardziej sposób to robić. No i okazało się, że kiedy mówiła, nie będę przywoływała teraz imienia, żeby nie, nie wskazywać, o jaką osobę chodzi, mówiła dziewczyna, która zajmuje się między innymi kosmetykami, że ona właśnie nie do końca wie jak, więc ja powiedziałam, że jedno z wezwań do akcji to może być takie wezwanie do działania, gdzie zapraszasz osoby na bezpłatne konsultacje. I w czasie bezpłatnych konsultacji dowiadujesz się więcej o kliencie i tak naprawdę wtedy dopiero ofertujesz mu konkretną, konkretne rozwiązanie. I może się okazać, że kupi klient wtedy o wiele więcej niż tylko ta jedna rzecz, którą aktualnie pokazujesz. I ja jestem przekonana, że bezpłatne konsultacje jesteś w stanie robić niezależnie od tego, jaki biznes masz i na jakim etapie swojego rozwoju jesteś. I teraz daj mi znać w komentarzu też, jaki biznes ty robisz, jak, przedstawicielką jakiego biznesu jesteś, żebym wiedziała też, jakie dzisiaj przykłady przywoł-, przywoływać. Oczywiście mam dla Was dzisiaj trzy punkty, bo są trzy powody, więc trzy punkty i będę miała dla Was ofertę i konsultacji, i jeszcze ofertę specjalną. Natomiast na ten moment napisz mi proszę w komentarzu, żeby trochę się zadziało w tych komentarzach, jaką branżę czy jaki biznes reprezentujesz, żebym wiedziała, co też przywoływać. I czekając na twoje, na Twój komentarz, od razu zacznę przejść do punktu pierwszego, ponieważ bardzo często jest tak, że mm, robiąc biznes online, my troszeczkę wchodzimy do biznesu online bez doświadczenia, no i bez, czasami bez bazy też klientów, czyli wchodzimy dopiero szukając tych klientów. I teraz nie mając doświadczenia, nie mając tej bazy klientów, trudno nam jest odnaleźć się na rynku, w szczególności działań online'owych. Trudno nam jest zobaczyć, że właściwie udowodnić albo pokazać swoją wiarygodność na rynku. Dlatego pierwszy punkt, który dla Was przygotowałam, to jest taki, że dzięki bezpłatnym konsultacjom budujesz swoje portfolio. I to jest naprawdę istotny punkt, ponieważ, ponieważ w tym punkcie masz szansę zaprosić osoby, które są Twoimi obserwatorami, kiedy być może, czasami tak jeszcze jest, że jak zaczynamy, czy nie wiemy, jaką stawkę postawić przy konsultacji, czy ta konsultacja, którą dajemy, faktycznie będzie pomocna dla klienta. I w związku z tym, dając bezpłatną konsultację, mija Ci ten, ten aspekt związany z wyceną, bo przecież jest to bezpłatne. Natomiast w związku z tym, że dajesz tą bezpłatną konsultację i jeśli Twoja porada podczas konsultacji jest wartościowa dla odbiorcy, dla tej osoby po drugiej stronie, Justynko, zamęczę Cię moim zielarstwem, ale nie potrafię być u Ciebie na live nieaktywna. Cieszę się bardzo w takim razie. Dlaczego nie? Natomiast wracając do tego tematu jeszcze. Kiedy udzielasz konsultacji i kiedy faktycznie klient ma wrażenie, albo nie tylko wrażenie, faktycznie, kiedy klienta po tygodniu czy po dwóch pytasz, jakie ma rezultaty po tej konsultacji i on ma sukces, czyli coś się w jego działaniu, postępowaniu, w jego życiu zmienia, to tak de facto jest to początek dla Ciebie budowanie Twojego portfolio, że w, u takiego klienta i takiego co zadziałało. Możesz to zrobić oczywiście, kiedy na przykład nie masz pozwolenia na to, żeby używać imienia i nazwiska klienta w sposób anonimowy, ale masz przykłady. Masz przykłady życia wzięte, nie musisz tych przykładów wymyślać z książek, e, udawać, że, że już jesteś super ekspertem, tak, nawet przed samą sobą, tak? Tylko masz potwierdzenie tego, co proponujesz, że to działa. Z drugiej strony, jeśli klient pozwoli ci, albo sam, bo ja pamiętam, jak ja zaczynałam bezpłatne konsultacje i też, moje drogie, ja wchodziłam kiedyś na rynek, też byłam osobą, która nie miała własnej społeczności, która wchodząc na rynek online'owy nie miała w tym online klientów. Więc ja tą drogę też przechodziłam i pamiętam, że ja wtedy non-stop udzielałam bezpłatnej konsultacji i jak zadziałało coś, bo odzywałam się do klientów, robiłam follow-up, czyli robiłam ciąg dalszy z klientem na tej, po tej bezpłatnej konsultacji, jak coś zadziałało, to od razu pytałam, słuchaj Marysiu, Aniu, Zosiu, czy możesz w takim razie mi napisać krótką rekomendację? Rekomendację, że byłaś u mnie na takich konsultacjach, co ci to dało. Nawet niektóre osoby nie pisały słowa bezpłatna, więc dla niektórych osób później czytających tę rekomendację mogły odnieść one wrażenie, że to były płatne rekomendacje. To były bezpłatne rekomendacje, bo ja potrzebowałam mieć portfolio, potrzebowałam mieć rekomendacje tych osób, którymi dalej będę później opowiadała, ich historię będę dalej opowiadała moim już przyszłym klientom, którzy dalej będą chcieli mi zapłacić za moje usługi. <clears throat> I myślę sobie, że jak masz budować tą wiarygodność na rynku, kiedy zaczynasz w szczególności, to bezpłatne konsultacje jest naprawdę rewelacyjne. I jeśli chodzi na przykład o zielarstwo, tutaj jest po prostu morze rzeczy, które można zrobić. Naprawdę morze rzeczy, które można zrobić. I może się okazać, że po takim, po takim, po takiej konsultacji klient nie kupi tylko jednego zioła albo tego, którym właśnie pomysłem przyszedł, tylko kupi na przykład zestaw ziół i być może będą to zupełnie inne zioła niż on myślał, że mu są potrzebne. W szczególności jeśli osoba po drugiej stronie, czyli ty, znasz się na tym, co, co proponujesz. Jeśli, tak jak Ewa napisała, działasz w branży marketingu sieciowego, to również bezpłatne konsultacje są dla ciebie wejściem Na taki poziom eksperckości już w stosunku do Twojego potencjalnego klienta bądź partnera biznesowego. I te konsultacje, jeśli chodzi o marketing sieciowy, no pewnie nie będziesz udzielała z marketingu sieciowego, czy też z całej branży, więc pewnie będziesz musiała sobie określić, jakie są obszary Twojej komunikacji, w czym Ty się specjalizujesz, w czym czujesz się dobrze. Bo wiesz, jeśli działasz, i tutaj przywołam przykład jednej z moich klientek, jako na przykład pielęgniarka, która właśnie dołączyła do marketingu sieciowego, a jest to pielęgniarka, która ma niesamowite sukcesy, jeśli chodzi o diabetologię, bo też jest wykładowcą, też jest osobą, która uczy, uczy branży, jakie zachowania są prawidłowymi zachowaniami w kontakcie z klientem i co doradzać klientowi, to prawdopodobnie z tego tytułu będziesz być może miała bezpłatne konsultacje. I na bezpłatnych konsultacjach jedne z rozwiązań, których podasz, prawdopodobnie będzie to rozwiązanie, rozwiązanie dotyczące Twojego marketingu sieciowego. Więc zapraszam Ciebie do takiego szerszego spojrzenia, nie tylko na to, że jak masz marketing sieciowy, to tam masz obszar biznesu, obszar często zdrowia, obszar relacji, edukacji, ten wszystki, cały roz-, obszar rozwojowy, tylko być może tym pretekstem do nawiązania kontaktu z Twoim odbiorcą, którym później przedstawisz marketing sieciowy, będzie to, w czym już czujesz się dobrze. Więc zapraszam Cię do takiego szerokiego spojrzenia. Zatem jeśli chodzi o to portfolio, to jest pierwszy powód, dla którego warto prowadzić w swoim biznesie bezpłatne konsultacje. Drugi powód. Drugi powód wydaje się powodem też nie bez znaczenia i on jest aktualny na każdym etapie rozwoju tego biznesu online'owego. Ja z tego powodu uczę się cały czas bardzo dużo o moich klientach, o ich potrzebach i z tego tytułu tworzę nowe rozwiązania, ponieważ dzięki bezpłatnym konsultacjom ty masz szansę lepiej poznać naprawdę palące problemy twoich klientów. To nie są tylko takie problemy, które czasami mamy pod postami, czy, czy nawet tutaj w komentarzach na live'ie, czyli takie z poziomu mm, okej, napiszę, ale ponieważ inni to czytają, więc może nie pokażę wszystkiego, nie będę aż tak bardzo się obnażała, bo może nie wypada, żebym nie wiedziała czegoś, więc nie zapytam, nie, nie zgłoszę takiej wątpliwości. Natomiast na bezpłatnych konsultacjach nie ma tej bariery, że inni widzą, więc nie ma tej bariery z poziomu oceniania. I wtedy osoba, która, którą ja konsultuję, mówi mi o wiele głębsze problemy, które tak naprawdę dotyczą jej działalności. To nie jest ten poziom, który mam często w komentarzach, który mam często właśnie na, na live'ach, tylko jest o wiele głębszy poziom. To jest poziom już taki jest bardziej zbliżony do poziomu na, z ankiet, ale też jest głębszy niż ten ankietowy, ponieważ na ankietach jednak ja chwytam gdzieś osobę, która zdecyduje się pełnić ankietę w jakimś momencie, tam zwykle jest kilka pytań, więc trudniej się jest skoncentrować, ale też nie można pogłębić pewnych rzeczy. W momencie, kiedy mam osobę na konsultacji, to mogę pogłębić jeszcze, doprecyzować, co jest tak naprawdę tym ważnym, palącym problemem. I teraz, jeśli mamy już to zdefiniowane, to o wiele łatwiej jest nam tworzyć rozwiązania dla naszych klientów.
Naprawdę o wiele łatwiej. Zaczynamy po pierwsze od takich błahych rzeczy, jak chociażby możemy stworzyć posty, które dokładnie będą te tematy poruszały, więc nawet w tytule posta, w informacji na grafice możemy zawrzeć te elementy, które są elementem tego palącego problemu. Możemy, i tu tak mówię o komunikacji, content marketingu, możemy też to zrobić na artykułach blogowych, w, na naszych nagraniach wideo, które prezentujemy, a z drugiej strony możemy stworzyć całą serię produktów, usług, które będą zaspokajały, czy też będą rozwiązywały ten problem palący naszego klienta. I bardzo możliwe, że wówczas te produkty będą sprzedawane, a nie będą tylko i wyłącznie wisiały w sklepie. No i no nie wiem, robiły stan magazynowy, wirtualny co, przynajmniej, ale jednak stan magazynowy. Zatem zapraszam Cię do takiego też spojrzenia, że na konsultacjach, mając kontakt z osobą jeden do jednego, naprawdę masz szansę poznać te najbardziej istotne jego problemy tej osoby. Oczywiście zachęcam Cię serdecznie, nie wiem, czy tutaj mam, mam, jeśli dla Ciebie ten live jest wartościowy, to proszę zrób w trakcie jego, jego trwania zdjęcie, albo udostępnij na swoich profilach na Facebooku, albo udostępnij w swoich relacjach na Facebooku, na Instagramie. Zapraszam Cię serdecznie, będzie mi bardzo miło, jeśli udostępnisz tą informację, tym bardziej, że live'y wtorkowe, nie tak jak webinary, one zostają, więc można inne osoby do nich wrócić, możesz też zachęcić swoje osoby ze swojej grupy odbiorców, żeby weszły na live już po jego zakończeniu i jeszcze raz go obejrzały, bo być może wezmą z tego live'a również coś dla siebie, jakąś inspirację. Także zachęcam Ciebie bardzo, bardzo serdecznie do tego, żebyś zrobiła w trakcie trwania zdjęcie, print screena, w zależności na jakim jesteś urządzeniu w tej chwili. I jakiś wartościowy komentarz od siebie, żebyś dodała. Dobra, no i mamy jeszcze punkt trzeci i punkt trzeci, który mm, dla mnie jest jednym z elementów najbardziej skutecznej sprzedaży, jakie mogę mieć, bo punkt trzeci dotyczy tego, że dzięki bezpłatnym konsultacjom zwiększamy sprzedaż. I to naprawdę się dzieje. I jeśli miałabym wskazać na działania, które, kręci mnie w nosie, które najbardziej dla mnie są dochodowe w moim biznesie, to są to dwa aspekty. Jeden aspekt to są webinary, które w naturalny sposób są sprzedażowe i wiadomo, że wtedy chodzi o ilości osób, które z czegoś skorzystają i wtedy te, te, te targety, te osiągnięcia, te wyniki są o wiele wyższe. Natomiast drugim punktem albo pierwszym punktem to są właśnie bezpłatne konsultacje, bo na bezpłatnych konsultacjach klient często pyta się, czy coś jeszcze masz w swojej ofercie, ale już płatnego, za to mogłabym zapłacić, z czego mogłabym u Ciebie skorzystać. No i tak się dzieje, że faktycznie ci klienci korzystają, tym bardziej, że podczas bezpłatnych konsultacji ja nie sprzedaję kursu online, który ma trafić do jakiejś grupy odbiorców, więc jednak komunikuję się z grupą, natomiast w czasie konsultacji komunikuję się z jedną osobą.
W związku z tym dobieram dokładnie taką rzecz, jaka tej osobie jest potrzebna na tu i teraz, żeby ta osoba później miała efekty po przejściu tej danej rzeczy. I to jest, myślę, że najcudowniejsza rzecz, która, która się dzieje podczas bezpłatnych konsultacji, czyli ta dodatkowa sprzedaż, która naprawdę robi się może nie dodatkową sprzedażą, tylko sprzedażą podstawową. I do tego Ci zachęcam. Ale żeby tak się stało, to żeby klient sam w trakcie zapytał również o to, czy mamy coś płatnego, no to trzeba ustalić pewne zasady. I te zasady, tu wpisałam tylko trzy, to są chociażby takie, że Twoja bezpłatna konsultacja musi mieć pewne ramy. Na przykład tą ramą jest czas trwania, bo jeśli nie dookreślisz, tak jak u mnie, są to dwudziestominutowe bezpłatne konsultacje, jeśli tego nie dookreślisz, to klient będzie myślał, że może z tobą spędzić godzinę i że w ciągu godziny cały biznes mu załatwisz. No wtedy nie ma przestrzeni do tego, żebyś mogła więcej sprzedawać, no bo tak naprawdę klient już wszystko, co, co chciał wiedzieć, od ciebie otrzymał. Więc dla mnie to jest dosyć istotna rzecz, żeby określić czas trwania. Druga rzecz to jest ilość poruszanych tematów, że nie możemy skakać od Ajnasza do Kajfasza, tylko musimy w jakimś temacie się dookreślić, ponieważ konsultacja trwa dwadzieścia minut, co oznacza, że nie będzie mi przestrzeni na to, żeby zajmować się wszystkimi tematami i nawet jak one się pojawiają w trakcie, to potrafię poinformować, że nie mam przestrzeni, żeby ten temat zaczynać, ponieważ to przekroczyłoby zdecydowanie czas trwania bezpłatnej konsultacji. I to są takie ramy, to jest taki kontrakt, który od razu ustalam z klientem. No i trzecia rzecz, trzecia rzecz, która się dzieje, to jest rzecz z poziomu tego, czego ty w ogóle oczekujesz od klienta przed, żeby klient też wiedział, bo jak klient się przygotuje do bezpłatnych konsultacji, to nie traktuje ich jako wycieczki, tylko zaczyna traktować je jako pełnoprawny produkt. Bo wiecie, są takie, tacy klienci, ja też mi się zdarzało, takich klientów miałam, którzy po prostu jak zobaczą bezpłatną konsultację, to wszędzie korzystają z takiej opcji, dalej nic z tego po tym nie wdrażają, natomiast no, są ciekawi, tak, co jeszcze ten mądry ekspert wymyśli, co jeszcze ten mądry ekspert powie. No i sobie eksperci mówią za każdym razem, natomiast ten klient dalej nie podejmuje działania. W związku z tym dla mnie to, żeby klient podjął pewien wysiłek przed konsultacjami, podnosi mi rangę konsultacji, że ta konsultacja bezpłatna jest pełnowymiarowa, że ja faktycznie będę się chciała podzielić z klientem, czy też dać mu wskazówki, które jest to, są w stanie zmienić jego biznes, jego sposób działania, jego sposób funkcjonowania, właśnie chociażby online'owego, czy też budowania marki osobistej i to wtedy ma sens. I wtedy, kiedy ty jesteś konkretna, po tobie widać konkret, a biznes też lubi, też lubi konkrety, jest większa szansa na to, że zakończysz konsultację pytaniem od klienta, a czy jest rozwiązanie, które mogę od ciebie kupić? Być może będziesz mu w trakcie już to rozwiązanie pokazywała, tylko mówiąc, że to jest płatne i klient po prostu wow, na koniec powie, a mogę to od ciebie kupić?
Tak się może też zdarzyć, że po prostu masz już konkretną myśl od razu w głowie. Dziewczyny drogie, co z tego bierzecie? Dzisiaj mam nadzieję, że się wyrobię dwadzieścia minut, dwadzieścia dwie minuty. Ja próbuję te wtorkowe live'y to już od długiego czasu <laughs> robić dwadzieścia minut, jeszcze się nie wyrobiłam ani razu. Natomiast do pół godziny dobrze było skończyć. Co bierzecie z tych trzech punktów, które Wam dzisiaj przygotowałam? Przygotowałam dla Was dzisiaj tylko trzy punkty dotyczące bezpłatnej konsultacji. Czy macie jakiś taki moment, że wow, może warto je wprowadzić do własnego biznesu? Wow, nie wiedziałam, że taka perspektywa może być. Czy taki moment się u Was pojawił? Dajcie mi proszę znać w komentarzu, żebym wiedziała, że tu jesteście, bo widzę, że jest cały czas sporo osób, natomiast nie widzę komentarzy od Was. Zamilkłyście totalnie, a ja chciałabym z Wami porozmawiać, a nie tylko i wyłącznie gadać, bo to o wiele jest przyjemniejsze porozmawianie. Właśnie tak patrzę, że chciałam się czegoś napić, a nie zdążyłam przygotować sobie niczego. Trudno się mówi. Czekam na Wasze komentarze i czekając na Wasze komentarze, nie, czekam na Wasze komentarze. Niech się pojawił też jeden komentarz. Nie przechodzę do kolejnego punktu slajdu. Nawet sobie tak wezmę, siebie pokażę, żeby poczekać na Wasze komentarze. Co z tego dzisiaj bierzesz? Zaprezentowałam Ci trzy punkty istotne w kontekście prowadzenia bezpłatnych konsultacji. Czy w ogóle myślisz, żeby prowadzić bezpłatne konsultacje u siebie? Czy w ogóle, a może już prowadzisz? Więc daj mi znać, w którym miejscu się znajdujesz, ale też co dzisiaj było na tym live'ie, co jest dla Ciebie wartościowego, bo chciałabym, żeby te live'y jednak były dla Ciebie wartością. Także czekam na odpowiedź. Nie prezentuję kolejnego slajdu, czekając na odpowiedź. Będę czekała w ciszy, za moment będzie milczenie, a jak milczenie będzie, to takie będzie przestraszenie, co się dzieje, przerwa. Pewnie, pewnie mi Kuki zżarł jakiś kabel znowu. Nie żar, położył się i śpi na szczęście, <laughs> więc dał mi spokój. Po intensywnym początku teraz jest spokojny i jest śpiący. Chociaż na jeden komentarz czekam, a póki co nie mam żadnego. Chyba że wypiszecie komentarze, a ja ich nie dostaję na StreamYardzie <laughs> po prostu. Ojejka. Zapraszam serdecznie. O, pojawiły się, uff. Dziewczyny, ratujecie po prostu mój dzisiejszy live. Ela napisała, doprecyzować czas konsultacji. Naprawdę on jest istotny, ponieważ znacie taką zasadę. Dasz komuś dłoń, a on ci całą rękę zabiera, tak? Czy tam palec, a on całą rękę ci bierze. I dotyczy to też bezpłatnej konsultacji. Pokażesz, że, że możesz i okazuje się, że mija godzina wam albo dwie. I nie kończysz tego niczym, marnujesz czas tak naprawdę, to bo dajesz się jej bardzo dużo, natomiast nie kończysz tą, to dalej konsumpcją w postaci sprzedaży. Ewa, wow, biorę portfolio, super sprawa z bezpłatnymi konsultacjami. Dokładnie tak, naprawdę jak zaczynamy biznes, to warto, żebyśmy dbały o naszą wiarygodność na rynku, czyli o klientów, którzy mogą potwierdzić naszą skuteczność. I dlatego te bezpłatne konsultacje są tak fantastyczne, bo one dają nam tych klientów. Nie płacą ci klienci, ale zapłacą na przykład rekomendacją, którą nam wystawią.
Małgosia, Justyś, dla mnie pojawiła się przestrzeń, że gdy ktoś dzwoni, pyta o cenę, to najpierw powinnam powiedzieć, że mam dwudziestominutową bezpłatną konsultację. Małgosiu, myślę, że jest to jedna z opcji, którą możesz zastosować. Jest to taka opcja, która prawdopodobnie spowoduje, że Twój klient jeszcze bardziej poważnie będzie patrzył na Twoją usługę, chociaż Twoja usługa jest na rynku poważana, bo jest to przecież usługa związana z, dietetycz-, z dietetyką. Notabene dziewczyny, Małgosia Ledwoń, ta, ta dziewczyna tutaj, o, to jest, to jest dziewczyna, który, pod którą w tej chwili, pod której kontrolą w tej chwili przechodzę przez program oczyszczający C dziewięć. Ci, co wiedzą, to wiedzą, ci, co nie wiedzą, zapraszam do kontaktu ze mną, to dam więcej informacji, natomiast Małgosia jest osobą, która mnie prowadzi i właśnie się konsultowałyśmy, że robię jedną rzecz źle, no ale to taka jest nauka też. No dobra, to tak przy okazji Małgosi. Ja prezentuję w takim razie ostatnie slajdy dla Was, żebyśmy przeszły przez, przez jeszcze te slajdy. Zapraszam Was serdecznie, to nawet pokażę większy teraz obraz. Zapraszam Was serdecznie, jeśli chcecie skonsultować obszar związany z marką osobistą, z marketingiem online, z Facebookami i innymi rzeczami, na konsultacje, które ja prowadzę, bezpłatne, dwudziestominutowe, dwadzieścia minut. Macie do nich link bardzo prosty, justyna kopeć kropka p l łamane na rezerwację albo konsultację. Rezerwacja to od razu będzie kalendarz, w którym sobie bukujecie termin, zajmujecie sobie po prostu godzinę konkretną i konkretny dzień. Natomiast jeśli przejdziecie przez te łamane konsultacje, to tam jeszcze opisujecie problem, różne wyzwania, które macie. Natomiast tu Was zachęcam, zapraszam, możecie skorzystać z takiej opcji, jeśli chcecie Wy z kolei w swoim biznesie coś skonsultować ze mną, jeśli macie ochotę, żeby specjalistka od biznesu online, od marki osobistej z Wami porozmawiała, to mam taką opcję, tym bardziej ona jest teraz zacną opcją, że od miesiąca maja, kiedy już moja strona internetowa nowa ruszy, będzie też informacja na tej stronie i będę was komun-, Wam komunikowała, że jeśli chodzi o indywidualne prowadzenie osób, będę miała przestrzeń tylko na jedną osobę na raz na dwa miesiące, więc tylko sześć osób będę rocznie prowadziła indywidualnie, więc tym bardziej warto skorzystać z bezpłatnych konsultacji ze mną, jeśli to jest jeszcze opcja cały czas dostępna. I to jest jedna rzecz, natomiast mam dla Was też drugą propozycję, bo być może właśnie pomyślałyście, że bezpłatne konsultacje to jest taki moment, który będzie dobry do prowadzenia w Waszym biznesie. Jeśli tak pomyślałyście, to jesteście też w dobrym miejscu, ponieważ jakiś czas temu robiłam szkolenie online'owe. Na tym szkoleniu nie ma żadnej sprzedaży poza pokazaniem mojego tajnego schematu związanego z prowadzeniem bezpłatnych konsultacji, jak sprzedawać w bezpłatnych konsultacjach. I link macie do tego w opisie do tego live'a już, więc nie będę specjalnie wrzucała. Normalnie to szkolenie jest w sklepie online'owym moim, w sklepie kursowym za siedemdziesiąt dziewięć złotych, ale teraz przez kilka najbliższych dni jest promocji za czterdzieści dziewięć złotych. Notabene, jeśli wejdziesz na tą stronę, to niestety promocja jest aktywna tylko przez piętnaście minut. Czyli masz piętnaście minut, żeby zdecydować się, czy chcesz je zakupić, czy też nie chcesz zakupić, bo później cena się zmienia na siedemdziesiąt dziewięć złotych i jak wejdziesz po raz kolejny, to już będziesz miała cenę siedemdziesiąt dziewięć złotych. Więc zapraszam Cię do skorzystania z tej opcji. Myślę, że jest to opcja taka ukłonu w Waszą stronę, w Twoją stronę, do tego, żebyś Ty prowadziła skuteczne, sprzedażowe konsultacje bezpłatne, bo je można naprawdę tak prowadzić. I tutaj w tym nagraniu ja dzielę się przez ponad godzinę, godzina dwadzieścia cztery minuty, swoim schematem, który wypracowałam przez lata, że moje konsultacje zamykają się na poziomie osiemdziesiąt procent sprzedaży, nawet więcej niż osiemdziesiąt procent. O tym też mówię, e, mówię w tym nagraniu, więc możesz to sobie nagranie odsłuchać. Dostęp od razu będzie po płatności, więc tutaj się nic nie wydarza takiego, że muszę Ci, e, czekać i tak dalej. Mam teraz nową platformę kursową, więc to się dzieje już automatycznie, więc jeśli masz ochotę, to Ciebie zapraszam, ale już jeśli sama chcesz prowadzić, do narzędzia płatnego, które nauczy Ciebie, jak takie konsultacje bezpłatne prowadzić. No i dziewczyny drogie, na dzisiaj to tak naprawdę już tyle, co mam dla Was przygotowane. Zdążyłam się, wyrobiłam prawie że w pół godziny, więc jestem sama z siebie dumna, że tak poleciało dosyć, dosyć szybko i sprawnie. I wierzę, że wzięłyście dzisiaj sporo inspiracji do tego, żebyście mogły wprowadzić takie narzędzie w swoim działaniu, w swoim biznesie online, bo zobaczcie, nawet marka, która wydaje się, że jest marką stabilną na rynku, czyli na przykład patrząc na mnie samą, też bezpłatne konsultacje udzielam. Właśnie dlatego, że one budują dodatkowe, dodatkową wiarygodność mojej marki na rynku. Poza tym czasami są osoby, które mnie obserwują, które obserwują mnie miesiąc, dwa, trzy miesiące. Niedawno dołączyły do mojej społeczności i może nie wiedzą, kim jest Justyna Kopeć lub jakie efekty klienci mają po współpracy z Justyną Kopeć. Więc wtedy te bezpłatne konsultacje jeszcze są jednym takim elementem, który zwiększa moją wiarygodność, ale też pokazuje, jaką, jakie ja mam kompetencje i jaką mam skuteczność tak naprawdę. Więc wtedy również otwarte osoby są bardziej na podejmowanie decyzji zakupowych, po prostu dzieje się to o wiele, o wiele szybciej. Jeśli chcesz mieć konsultację ze mną, zapraszam Cię serdecznie na stronie justyna kopeć kropka p l. Jak wejdziesz nawet na tą stronę, to po prostu masz informację na górze w menu górnym, bezpłatna konsultacja, tam kliknij, zapisz się, albo przejdź na łamane konsultacja albo rezerwacja i tam również odnajdziesz możliwość spotkania ze mną, umówienia terminu spotkania ze mną. Cóż dziewczyny, dziękuję Wam dzisiaj serdecznie za ten merytoryczny wtorek. Widzimy się za tydzień, tak czy nie? Nie widzimy się za tydzień, moje drogie. Za tydzień jest trzeciego maja, więc trzeciego maja mamy święto. Ja w święto też świętuję, nie będę przychodziła do Was na merytoryczny wtorek, także widzimy się dopiero za dwa tygodnie, dziesiątego maja. Mam nadzieję, że będziecie również dziesiątego maja, a za dzisiaj Wam bardzo dziękuję. Dobrej nocy Wam życzę. Widzę, że też tu się Małgosia akurat pokazała i życzy też dobrej nocy. To wszystko ode mnie. Dobranoc i do zobaczenia. Pa, pa. Ach, jeszcze muszę jedną rzecz odpalić, bo sobie zapominam cały czas. To jest ta.